Godzina siedemnasta, jeszcze nie jest ciemno, a już się porobiły grzywki na bok. Takie włoskie lody, więc dziś na bank reszta kwiatów zakwitnie. To jest wczorajszy, sukienka poletnicy. Te dwa dzisiejsze na bank będą dziś. Ten też na pewno dzisiaj zakwitnie. Te, no może też. Może też, ale nie jestem pewna. Ten zakwitnie dziś z pewnością. No i tu proszę, jaka piękna grzywka na bok. Ten też dziś zakwitnie. Całą pewnością zakwitnie dziś. I kolejny. Grzyweczka na bok. Już dziś. Aby tylko zajdzie słonko.